Cześć, jestem Prostak. Kolejny odcinek Prostackich Szachów. Mamy standardowo dyszkę kolorem czarnym, no i próbujemy tą sycylijską. Nie znam dobrze wariantów, ale... Ale... Trzeba próbować. No wszystko trzeba próbować. Um, chcę tu konia, okej. Dobra. Okej, okej. Okay. Podwiązanko. No to rozwiązanko, tak? Okej. Okay. To po prostu tak, just like that. Okay, mam opóźnienie. Mogę to pchnąć, tylko czy chcę? W sumie chcę. Jeśli mam okazję, to jak najbardziej, jak najchętniej. Tu, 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 tu. No mam opóźnienie na pewno. To sporawe. Ten ruch jest szachowy. Um, chcę się tu władować. No ale mam później to. Dobra, na spokojnie. Wejście mam. Tu mam to. Co on chce tu zrobić? Szybki ruch był. Mam dwa ruchy kandydaty, ewentualnie jeszcze to mam. To jest broniona. Teraz co jest najlepsze? Hmm, wszystko jest chyba dobre. Zaufam temu. Nie jestem pewny. No i roszadka, tak? Mamy wszystko zdrowe. Przynajmniej tak się wydaje, że wszystko jest zdrowe. Yy, roszadka, tak po prostu, just like that. Yy, yy, to chciałbym tu, ale tu jest ten koń. Fajnie byłoby go wyeliminować, ale możemy jeszcze to zrobić. Czemu nie? Czy chcemy jeszcze dalej to zrobić? Um, to, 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 to. Może coś fajnego by było z tego, nie wiem. Może to jest zbyt ryzykowne, może nie. Zobaczmy. Może głupie, może nie. Ojojoj. Chyba to skopałem, no ale mimo, no para jest, para gońców. Hmm. Słaby pion.
Próbujemy to kleić jakoś, ale bardzo się osłabi to pole. Mega słabe. I trzeba będzie tu chyba kasować tego skoka. I sobie zamknąłem gońca. Super przewaga gońców, jak jest zamknięta pozycja. Po prostu... Mm. No dobra. Mm. Chociaż czarne. Kurde, ale ten jest tak... Długo takiej pozycji nie będzie, no ale no... Dobra. Słabo to wygląda. Mm. Dobra, trzeba oddać to. Mm. Kurczę, nie podoba mi się to. Ajajajajaj. Ależ mi się to nie podoba. Dobra, rozdwojenie pionów, jakiś plus, ale tu dziura się zrobiła mega, którą może wjechać jak w masełko. No. Że co, mogę zrobić to, tylko on ma to. Nie, nie ma tego, bo ja mam tu hetmanka. Aj, widły miałem! Miałem czy nie miałem? Nie miałem. Jeśli to zrobię, to może będę miał. Nawet nie, bo by musiało być tu zdwojone i to na ostro. Nie wygląda to najlepiej. Kurczę, stworzyłem jakąś dziwną pozycję. To jest najgorsze. O, wjechał, wjechał. Jakie są tu teraz najlepsze ruchy? Można cisnąć tym pionem. Zbicie. No i coś tutaj. Dobra, no. Cokolwiek trzeba grać, bo... Bo nic nie ma. Bo nic nie ma. E, atak. Tu, to tu będzie, ok. Chcemy to otwierać. Chcemy to otwierać, chcemy to otwierać. Ok, jeśli ta wieża będzie też grała, no bo on ma wszystkie figury w, w ataku. Ewentualnie coś takiego, bo to nic nie robi. Tylko że on tu skokiem wskoczy. Hmm. Kurczę, czyli trzeba to chyba bić, żeby nie wskoczył tu skokiem. I... Aha, dwa razy, no to teraz coś takiego, trzy razy. Dwa razy pewnie podejdzie królem. Czy mamy tu jeszcze coś fajnego?
Ten, ten nic nie robi, ależ mnie to wkurza. Jakbyś, no jakby go tu uaktywnić. Dobra, trzy razy. Dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Liczenie do trzech. Raz, dwa. No to próbujemy kasować chyba tego delikwenta. W końcu ten goniec żyje, bo był trupem. Dobra, bicie ma jak najbardziej sens. No i tak, grozi to, grozi to. Czy coś jeszcze grozi? Ym. Oddał hetmana? Jest jakaś podpucha. No raczej dobrze grał, chociaż ja tragicznie. No ale fajnie, trzeba to sycylijską po prostu trenować. Grać jak najwięcej i no i kombinować. Bicie, bicie, to, to, no, no. Mhm. To było takie sobie. Tu trzeba było przez E pięć. No, faktycznie. Taka pośrednia kontrola z C. No właśnie, ale na przykład E pięć już by mi tego ruchu chyba nie umożliwiło, no bo co by ten goniec tu robił, jakby ten pion wstał na drodze, tak? Czyli w teorii to miało jakiś tam sens. Hetman tu wjechał. Um, no, tak, ten koń. Jeszcze miałem tego ruchu kandydatem, to był chyba najgorszy, bo blokował. Czyli faktycznie ten koń najlepszy. Roszatka. Kopnięcie. No i trzeba po prostu kopać do końca. Tu chyba trzeba było go ładować. Niepotrzebnie tu, no, no, te wskoczenie było kiepskie. Potem, no to ładowanie chyba było już lepsze. Jest zero dziewięć. Czy po tym ruchu jest ile? Plus dziewięć, a po tym ile by było?
Co by się stało? No właśnie. Trochę za szybko. Co on by teraz zrobił? Z H odbił? Czy z F? No dwa ruchy podobne. Kurczę, o tym polu marzę. Ewentualnie jakby tu jakoś... Nie. No dobra, mimo wszystko... No tu słabo zagrałem. Ten ruch był słaby faktycznie. W trakcie partii już trochę zwątpiłem, co ja zrobiłem. To, co zrobiłem, no ale... Mimo wszystko. No tutaj chciałem tego pionka bronić na siłę. To nie było najlepsze. Bo, no właśnie, bo tu pion leciał.
Girls with their nails done.
No i to są takie właśnie głupie błędy. Było już oddać tego pionka. Pogodzić się ze stratą, no ale... Piony centralne są... O, tutaj co miałem tolerować tego skoka? A, bo wieża jest zablokowana. Hehe. Chciałem tutaj zawsze tego postawić, ten mi blokował, no to trzeba pamiętać, że jak się pole odblokowuje, no to mamy, no to mamy dobrze. Ale co, ten ruch? Nie miał tego ruchu, po prostu loud. Okej. Trzeba pamiętać o swoich planach. No i miał lepiej. No i tu musiałem się jakoś oswobodzić. No to to był jedyny ruch. W sumie fajnie, że znalazłem, bo to i tak jest poblokowane wszystko. Yy, tak, to, to, oj. Mimo wszystko to jest przewaga białych. Białe mają lepiej. I nie wiedziałem, co to robić, pchać coś, no lepiej w stronę króla, cokolwiek. To była piątka. Tu się osłabił, nie wiadomo czemu. Bicie, bicie. No, potrójny atak. Bicie, bicie. No i tu była równa pozycja.
I think the girls with their nails done.
No, troszkę spanikował chyba, bo myślał, że co, te pole? No nie, no dwa razy atakowałem. No dobra, ciekawa partia do pewnego momentu, też dużo błędów. Dobry materiał do analizy. To dzięki za oglądanie, no i do następnego, cześć.